O, przełomem Babickich.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy z Gór Stołowych. Dziś mamy 12 września roku pańskiego 2022. Pogodę no niezbyt specjalną. Jest pochmurno, jak widzicie, ale najważniejsze, że nie pada. Wybieramy się na kolejny szczyt z Korony Gór Polskich, na Szczeliniec Wielki. Jest to najwyższy szczyt w tym paśmie. Trasa bardzo malownicza, bo wiedzie przez wąwóz. Widać, że ludzi na szlaku też trochę tutaj jest. No cóż, no będziemy wspinać się powoli. Nie jest dużo przewyższenia, bo zaczęliśmy na parkingu przed szlakiem żółto-czerwonym. Musimy dojść kawałek, gdzie będziemy zmieniać szlak na zielony. Tam jest szlak jednokierunkowy dookoła właśnie Szczelińca, tym wąwozem. No i potem wrócimy z powrotem tutaj. Po drodze będziemy mijać schronisko przy Szczelińcu. Także zapowiada się nieźle. A jak wyjdzie, to zobaczymy. Nie, kochanie, nie chcę.
Co widziałaś?
Grzybka.
No i
Grzybobranie czas zacząć. Chyba.
na razie to trzeba się wspiąć na ten szczyt. Wejście do parku kosztuje 12 zł od osoby. O, i oczywiście, jak to w XXI wieku, bilety są do zakupienia online. Natomiast prawdopodobnie tam za schroniskiem też jest jeszcze jakaś kasa biletowa. Ale to sprawdzimy. Przepustowość tej ścieżki, tak jak mówiłem na początku, bo to jest ścieżka jednokierunkowa, to jest około w szczycie 400 osób na godzinę. No, jesteśmy już poza szczytem na pewno, ale turystów też na szlaku widzimy. No cóż, na początku trasy ulubione schody Ali, schody do nieba, ale faktycznie krajobrazy są tutaj naprawdę piękne. Co prawda dziś jest pochmurno, ale nie zmienia to faktu, że jest to naprawdę malowniczo. Sam szczyt ma 995 metrów, przynajmniej tak jest według Wikipedii. Według mapy turystycznej jest to trochę mniej, więc zobaczymy na samej górze. Skoro szczyt jest w Koronie Gór Polski, to na pewno tam tabliczka powinna się znajdować. No cóż, idziemy dalej.
No i dochodzimy do schroniska pod Szczelińcem Wielkim.
Schronisko na Szczelińcu 913 metrów, tak jak widzimy tutaj na. Świetnie przygotowane pod turystów. Lody, gofry, kawa, piwo. Może sobie wypijemy kawkę, zanim pójdziemy w dalszą trasę. A tutaj mamy, no tu jest 905 metrów napisane, ktoś się rozmija z prawdą. Jak Ci się podoba?
Fajnie. To znaczy taka słaba widoczność.
No dziś faktycznie niebo zachmurzone. No i takie widoki tutaj mamy spod schroniska. No weszliśmy już na szlak jednokierunkowy, na sam Szczeliniec. Po drodze faktycznie jest kasa biletowa, siedzi pan i można kupić bilety nie online. Polecam tą wersję, bo z zakupem online to tak średnio dla mnie.
Mamo, jak tu skaliście.
Jak?
Skaliście.
Skaliście. Słuchajcie, ale jaką trzeba mieć wyobraźnię, żeby tak nazwać takie skałki?
Zależy, z której strony na nie spojrzeć. To kaczęta. Znowu schody?
No i musicie mi na słowo uwierzyć, ale tam u góry jest ala.
Is there.
Ah, over there.
Over there. Huh? So maybe a photo with the throne. When it was before the war.
No i tam właśnie przed chwilą u góry byliśmy. Na platformie widokowej. Warto wejść. Ale jak zwykle pokonywała swoje lęki. A tu mamy co?
Wielbłąda.
Wielbłąd. A tutaj co mamy? Mostek? <laughs> Coś, co duże ale lubią najbardziej. Mostki. No i jesteśmy pod gorylem.
No, now it's impossible.
Małpolude.
Tak, to nie... Usłyszałem przed chwilą, że goryle to nie małpy, bo to są małpy człekokształtne. Jakby nie było, no to chociaż człekokształtne, ale jednak małpa. <clears throat> No ale mogę się nad czymś nie znać też.
Te skały były złączone ze sobą?
I jesteśmy w piekiełku.
Gdzie on jest? Patrz, on już jest.
O, wdepnąłem w wodę.
Teraz nie rób mostka, tylko przesuń, żeby było widać więcej gór. O.
No jak ci się to podoba? W piekle, nie? <laughs> No i tutaj trochę wspinaczki z łańcuchami. Byliśmy w piekle, teraz jesteśmy w niebie.
Na tym jeziorze. Sobota, niedziela.
A, pływali.
I tutaj przepiękna panorama na góry, na Sudety.
Look at the trees. They are small, but they are all.